Cześć, z tej strony Barolek z kanału Planszówki Online.
I Gandalf.
Dzisiaj przychodzimy do Was w nietypowej sprawie, bardzo ważnej dla nas, ponieważ jak wiecie, pewnie wiecie, wydawnictwo Portal wystartowało z akcją druk trzeciej części trylogii, trzeciej trylogii gry Shema Phillipsa i Sama McDonalda, czyli trylogii Południowego Tygrysu, tym razem Inventors, czyli prawdopodobnie wynalazcy po polsku.
O ile wyjdzie właśnie.
I my jesteśmy tutaj po to, żeby zachęcić Was do wsparcia tego projektu, ponieważ im więcej nas będzie wszystkich, którzy wesprą tą akcję dodruk, tym większa szansa, że w ogóle ta gra po polsku się ukaże.
Tak, a my już mieliśmy okazję zagrać wielokrotnie w tą grę i jest naprawdę dobry tytuł, jeśli chodzi o tą stajnię, że tak powiem, nowozelandzką. Natomiast jest to dosyć też ciężki tytuł, jest według nas najcięższy tytuł z serii
W ogóle z historii moim zdaniem ich wszystkich gier.
i w ogóle właśnie w historii gier z wydawnictwa Garphill Games. Więc no jak wiecie, pewnie niektórzy ci, co nas oglądają, my lubimy takie hardkory i ta gra rzeczywiście mocno wpasowuje się w nasze gusta i jeśli też lubicie ciężkie rzeczy, no to to może Was rzeczywiście zainteresować.
Serdecznie zapraszamy do wsparcia tej akcji, jeszcze raz powtarzam, a tymczasem my zabieramy się do nagrania rozgrywki, która prawdopodobnie już na kanale u nas jest, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak ta gra działa w praktyce i wtedy zdecydować, czy chcemy ją, czy nie chcemy, no to wtedy zapraszamy na nasz kanał Planszówki Online, żeby zobaczyć, jak to działa.
Trzymajcie się, hej!
Cześć!